Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. Po ośmiu dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz był z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w, Je- w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Siądźmy. <clears throat> Dzisiaj mamy łaskę chrztu Dawida i Jakuba. Chrztu, który nam, nas wprowadza w przebaczenie. Chrzest jest <clears throat> też miejscem odpuszczenia wszystkich grzechów. Spowiedź jest tylko powrotem do tego, jest nazywana drugim czy trzecim chrztem. Ale to w Chrzcie Świętym otrzymujemy łaskę niewinności, łaskę powrotu do tego, <clears throat> że możemy być Czyści przed Bogiem całkowicie, nieskalani, że możemy być dziećmi Bożymi. Ale też dzisiaj obchodzimy święto miłosierdzia. Miłosierdzie w większości języków europejskich kojarzy się <clears throat> z sercem, z uczuciem współczucia, które się ma do kogoś. A w języku hebrajskim to jest związane z wnętrznościami matczynymi kobiety. <clears throat> Także miłosierdzie, przyjąć miłosierdzie, to być na nowo wprowadzony w Pana Boga. Na nowo się narodzić, jak później powie Pan Jezus Nikodemowi. Więc to jest <clears throat> niesłychane miłosierdzie, jakie Pan Bóg chce pokazać każdemu z nas. Dać nam nowe życie. Ale też, jeśli popatrzymy, Żydzi siedzieli ze strachu za zamkniętymi drzwiami. Ze strachu przed Żydami. I nie tylko. Po tym, jak zobaczyli Pana Jezusa, po tym, jak <clears throat> z radością zaczęli to celebrować, po tym, jak już dostali Ducha Świętego, żeby móc przebaczać grzechy, nadal mają drzwi zamknięte. Jak Pan Jezus przychodzi tydzień później, w niedzielę, <clears throat> to znowu mają drzwi zamknięte. I my często mamy różne drzwi w naszym sercu pozamykane na Pana Boga. Może to być, że nie chcemy przebaczyć komuś. Może być, że nie chcemy przyjąć powołania, jakie nam Pan Bóg daje. Do kapłaństwa, do klasztoru, do małżeństwa. Może być, że nie chcemy kolejnego dziecka. Mówimy, nie, Panie Boże, te drzwi już są zamknięte. Ty się nie mieszaj już więcej do mojego życia. <clears throat> Może być, że nie chcemy darować jakiegoś długu. Różne drzwi ze strachu mamy pozamykane w naszym sercu. Ze strachu przed utratą czegoś, ze strachu przed utratą <clears throat> kilku przyjemności, para nie może wytrwać w czystości do ślubu i tak dalej. I Pan Jezus nie wyłamuje tych drzwi, wchodzi i mówi: pokój Tobie. Nie mówi, dlaczego masz drzwi zamknięte, przecież chcę przyjść do Ciebie. Mówi: pokój Tobie. <clears throat> I to do nas mówi, do każdego z nas. Pokazuje swoje miłosierdzie, że nie patrzy na nasze zamknięcie. Ale też jest taki fragment w Apokalipsie, gdzie mówi: stoję przed Twoimi drzwiami i pukam. Jak mi otworzysz, to wtedy wejdę razem z moim Ojcem i będziemy wieczerzać w Twoim sercu.
Także Pan Jezus jest niesłychanie czuły i wrażliwy. Nie zmusza nas do otwierania tych drzwi. <clears throat> Nie wywala ich taranem czy czymś innym, łomem, <clears throat> ale stoi i puka. Mówi, wchodzi, ja chcę dać ci pokój, ale tylko od ciebie zależy, czy mi pozwolisz tam wejść i zabrać ci ten strach, który cię trzyma w niewoli. Ale też <clears throat> później mamy Tomasza, którego nie ma obecnego razem z innymi uczniami. To jest zresztą mój ukochany uczeń. Zawsze się spóźnia. <clears throat> Tak jak już wiecie tu w parafii, jak ja. Ale też nie dowierza. <clears throat> Ja w seminarium wiele razy, jak rektor coś mówił, będziemy mieć nowy dom, będziemy mieć tamto. Wszyscy skakali z radości, a ja stałem z tyłu. Mhm. <clears throat> Ale Pan Bóg jest większy nawet niż moje niedowiarstwo. Ale być może Tomasza nie było razem z, z innymi uczniami, bo był zgorszony sobą. Kilka dni wcześniej mówił, chodźmy do Jerozolimy, umieramy razem z Chrystusem. A przed krzyżem uciekł. Jest tradycja, która mówi, że na szczycie, <clears throat> na górze Zgorszenia, naprzeciwko świątyni, Salomon tam zbudował ołtarzyki dla wszystkich swoich, dla bogów swoich żon. <clears throat> I tam według tradycji jest jaskinia, gdzie apostołowie się schowali ze strachu. I może był zgorszony sobą, może nie mógł znieść swojej słabości, swojego tchórzostwa, swojego grzechu. <clears throat> Może był zgorszony innymi apostołami. Może mówił, ten Piotr, pierwszy tutaj, nie wiadomo co, <clears throat> a później przed służącą, która nawet nie ma żadnego prawa oskarżać w sądzie, trzy razy się wyrzekł, że go zna. I to mają być apostołowie? To ma być skała? Nie, to ja z nimi nie chcę mieć nic wspólnego. To do widzenia, to <clears throat> po co ja mam z nimi być? A może był zgorszony Panem Bogiem, bo oczekiwaliśmy zmartw- <clears throat> uwolnienia od Rzymian. Oczekiwaliśmy rozwiązywania wszystkich problemów. A tu się okazało, że nic się nie stało, a jeszcze ten, w którym pokładaliśmy nadzieję, umarł.
<clears throat> I to jest dzisiaj, Pan Jezus przychodzi do każdego z nas. Jesteś zgorszony Twoim grzechem, Twoją słabością, tym, że cały czas wpadasz w ten sam grzech? Albo jakiś grzech, który popełniłeś, popełniłaś dwadzieścia lat temu, który się cały czas ciągnie. <clears throat> Jesteś zgorszony sobą i dlatego nie chcesz spotkać Pana Boga? Jesteś zgorszony ludźmi z Kościoła, księżmi, biskupami, innymi parafianami. Jesteś zgorszony Panem Bogiem, że Twoje życie miało być takie wspaniałe, a jest takie normalne. To dzisiaj Chrystus przychodzi do Ciebie i do mnie i mówi: pokój Tobie. Nie wypomina, <clears throat> nie mówi, dlaczego nie wierzysz, dlaczego się zgorszyłeś. Nie, mówi pokój Tobie. Nie tylko pokój Tobie, ale mówi: patrz, to są moje rany z miłości do Ciebie. Chodź, wsadź palec w to. Patrz, tu jest moja rana w sercu, którą dla, dla Ciebie otwarło to, to serce się. Dla Ciebie wypłynęła z niej woda chrztu i krew, <clears throat> którą możemy przyjmować. Pokój Tobie. Zostaw Twoje zamknięcia, strachy, zgorszenia, niedowierzania. Pokój Tobie. To jest odpowiedź Pana Jezusa na nasze wszystkie grzechy. <clears throat> I to dzisiaj świętujemy. I właśnie to, że jest dzisiaj chrzest tych dwóch chłopców, nas wprowadza też w tą tajemnicę, że każdy z nas został obmyty tą wodą, która wypłynęła z jego boku. I dzisiaj mamy możliwość powrotu do tego. I skoro już <clears throat> wszyscy przyjęliśmy ten sam chrzest, no to też możemy być w jedności, tak jak jest w pierwszym czytaniu, gdzie apostołowie sprzedawali pola, domy, <clears throat> ażeby pomagać innym. Nie dawać tylko trochę jałmużny, żeby pomóc braciom. Ale jedność nie pochodzi z tego, że wszyscy jesteśmy tacy sami, że się modlimy w taki sam sposób, ale że wszyscy możemy doświadczyć miłosierdzia Pana Boga, że za każdego z nas Chrystus dał swoje życie. <clears throat> Jeśli mój brat, którego Pan Bóg kocha tak samo jak mnie, potrzebuje czegoś, no to jasne, że mogę sprzedać dom, samochód, komputer, żeby mu pomóc. Nie dlatego, że ktoś tego ode mnie wymaga, żąda <clears throat> czy wymusza.
I później święty Piotr mówi, dlatego radujcie się, chociaż teraz musicie doznać jeszcze trochę smutku. I przez wirusa, przez ograniczenia, przez inne rzeczy. Ale już raduj się, <clears throat> bo już Chrystus zmartwychwstał, bo już do nas przychodzi, bo już pokazuje swoje miłosierdzie. I każdy sakrament to jest uczestniczenie w tym. I później mówi, wy choć go nie widzieliście, miłujecie go. Teraz wierzycie w niego, chociaż nie widzieliście. Natomiast wierząc, ucieszcie się radością niewymowną i pewną chwały. Już dzisiaj możemy radować się radością niewymowną. Ale też jeszcze wracając do Ewangelii, oczywiście to przebaczenie, o którym tutaj jest napisane, Kościół od zawsze widział jako spowiedź, <clears throat> że Pan Jezus dał władzę uczniom prze-, e, odpuszczać wszystkie grzechy. Dla mnie jako księdza jest to najbardziej niesamowity moment, nawet bardziej niż msza, niż inne sakramenty. Kiedy mogę mówić w imieniu Chrystusa, idź w pokoju, wszystkie twoje grzechy są odpuszczone. <clears throat> Ale to nie jest tylko o spowiedź. Tu nie chodzi tylko o spowiedź, chociaż oczywiście jest ten wymiar bardzo ważny. Ale do każdego z nas mówi, przebaczajcie grzechy. Ktoś cię skrzywdził? W mocy Ducha Świętego, którego Chrystus daje, przebaczaj. I to też nam daje niewysłowioną radość. Móc nie tylko przyjąć miłosierdzie Boże, ale dawać je wszystkim naokoło. <clears throat> Być świadkami, być nosicielami tego miłosierdzia dla każdego człowieka, który jest zamknięty w swoich strachach, który jest zgorszony sobą, Kościołem, Panem Bogiem, który nie dowierza, który szuka jakichś dowodów naukowych. Do wszystkich tych osób możemy zanieść Boże miłosierdzie. Możemy zanieść <clears throat> pozdrowienie, pokój Tobie. Możemy powiedzieć, że Chrystus pozwolił otworzyć swoje serce, swoje, <clears throat> swoją krew wylał za każdego z nich, skoro zrobił to dla każdego z nas.